Dzień dobry, Łukasz Kubiak. No tutaj na, e, współpracuję z parlamentarnym zespołem e, do spraw budowy drogi ekspresowej Via Pomerania. No i zostałem poproszony, żeby przygotować ekspertyzę tutaj na temat możliwości rozwoju tej drogi, w tym szerzej, w tej, definiowanym w tym szerszym korytarzu, czyli od samego Pomorza Środkowego przez Bydgoszcz e, Inowrocław, Konin, Kalisz.
Właśnie, nas najbardziej interesuje ten odcinek Konin-Kalisz, bo jesteśmy redakcją jednak z Konina, więc to naturalne. Poseł Nowak zaproponował tutaj ten most w Biechowach, to jest około piętnaście kilometrów od Konina, tylko że obecny ten ciąg drogi dwudziestej piątki idzie przez praktycznie samo centrum miasta. Jest to jakieś uzasadnienie, jeżeli teraz mamy projektowane drogę G P od Konina do Kalisza, dalej na Ostrów jest już projektowana obwodnica Kalisza. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zresztą szykuje takie spotkanie informacyjne dla mieszkańców. Czy takie rozwiązanie miałoby sens, czy jednak może drugą stroną?
Dlatego naprawdę to są kwestie wstępne. Bardziej chodzi, chodziło o to, żeby wskazać na ten uzasadnienie i potencjał tego korytarza szeroko rozumianego, jego funkcji, tak ten, to opracowanie funkcji jego w ogóle w układzie drogowym kraju, tak? No i rzeczywiście później, jeżeli rzeczywiście ten y, y, rozwój korytarza Konin, Kalisz, y, Ostrów Wielkopolski, co teraz ma miejsce, budowa drogi G P dwa razy dwa, no może sprawić, że ta presja ruchu na przejściu obecnym przez Konin będzie się zwiększyć, no bo ruch tranzytowy się trochę tam powiększy docelowo, no więc wtedy rzeczywiście takie dylematy, jak zarządzić kwestią przejścia przez Konin czy obwodnicy Konina, tak, no to są kwestie otwarte, no ale tak jak też pani z Ministerstwa Infrastruktury, pani dyrektor wskazywała, no na razie to są tylko tutaj koncepcyjnie rozważamy, co by było gdyby, dalsze decyzje, jakby to miało wyglądać, no ale y, od tego się zaczyna i, i takie, takie ekspertyzy są potrzebne, żeby po prostu wiedzieć, ustrukturyzować jakoś w ogóle dyskusję na ten temat, co, co ma potencjalnie sens, a co takiego sensu nie ma, tak?
Rozumiem, a tak usłyszeliśmy teraz na zespole, że jakby Ministerstwo Obrony Narodowej trochę zaspało, jeszcze nie wpisało tego do tego programu strategicznego.
Ja nie, nie chciałbym, nie chciałbym tutaj, jakie, jakie uwarunkowania pod uwagę bierze Ministerstwo Obrony Narodowej. Niektórymi kwestiami się dzielą, niektórymi się nie dzielą, jakie są ich, jakie są ich, jakie założenia biorą pod uwagę, tak? No jakby ja tutaj bardziej te, te kwestie spójności sieci poruszyłem, tego jak, jak sieć miejska jest połączona, jakie ośrodki miejskie występują na tej trasie, no i że gdzieś ten potencjał do systematycznego, planowego i też nie od razu wszystko, ale też są jakieś pewne priorytety. Właśnie wskazywałem, że, że rzeczywiście ten potencjał jest i można o tym myśleć i rozmawiać i właśnie tak, taki Konin, no rzeczywiście to jest wyzwanie, jak to zrobić, czy obwodnica, no tak jak wspominałem, jednak te uwarunkowania i przyrodnicze, i szeroka Dolina Warty, tak, a, a z drugiej strony już jakaś infrastruktura drogowa na terenie miasta Konina jest i to całkiem niezła, fragmentami oczywiście, tak, ale na niektórych fragmentach, jak chociażby północny wlot do Konina, no To jest całkowicie substandardowe, jeżeli byśmy porównywali to z tym, jak na przykład na południe od Konina się wyjeżdża. Tak, no więc to są, to są takie sprawy, które gdzieś, gdzieś wymagają potem koordynacji na tym poziomie i jak się miasto roz, będzie rozwijać, tak polityki przestrzennej miasta, no i też ewentualnie czy, czy, czy zasadne będzie na pewno oddanie do ruchu, no już mamy na etapie przetargu na realizację większość odcinków tych pomiędzy Koninem, Kaliszem, Ostrowem Wielkopolskim, no więc mając świadomość, że to są jednak wieloletnie kwestie, no ale żeby coś się zadziało, to trzeba już zacząć o tym rozmawiać, tak? No to też będziemy widzieć, jak, jak to wpłynie na uwarunkowania ruchowe w samym, w samym Kaliszu, tak? I to, co się dzieje.
A tak jak słyszeliśmy, Via Pomerania jest już w realizacji, bo część odcinków takich wspólnych będzie.
Pewnie dlatego, że każdy cały czas, ta dyskusja jest, każdy co innego rozumie przez to, przez tą Via Pomeranię. Ja po prostu rozumiem przez to rozwój układu drogowego w, pomiędzy Pomorzem Środkowym, Bydgoszczą, a dalej Koninem, Kaliszem. No i jakie adekwatne zadania inwestycyjne potencjalnie można, można przyjąć pod uwagę, no żeby ten, ten układ był funkcjonalny, jednocześnie biorąc pod uwagę, że wszystko kosztuje i, i nie jest wszystko od razu do, do zrealizowania, więc też poszukamy jakichś kwestii, jakichś projektów priorytetowych w tym zakresie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.